Dobra, to kółko jest jeszcze z wentylkiem, jest z powietrzem, więc zaczniemy od odpuszczenia powietrza. Mam taki Spray Links do odkręcania wentyli, polecam, eleganckie. Łe, to powietrza tyle było, że ohoho. <laughs> A niewiele nie uszło. Dobra, teraz jeszcze tu. O, to jest taki elegancki sposób, wiecie, żeby se ładnie tegować. Z jednej i z drugiej strony. O i tu jest widać felgę krzywo, ale to będzie jeździło, panie, samo nie jeździ, tak jeździ. I tak, yy, tu mamy wentyl, więc ta zajta. Ta łatwiejsza opcja teraz. Tu se naciskamy, o, żeby nam weszło, wiecie, to jest feldze takie zwężenie. I wtedy nam elegancko tego. Chociaż ta strony idzie łatwiej robota. Tam szukamy takiej dziurki i to widzicie, elegancko tu w tę zajtę ściąga. To już powinno, jak pociągnę, pójść. To teraz ta gorsza strona, co mi się tego że męczył. Ja sam wrócę jeszcze, żeby było tu widzieć, czy bateria jest. I tak, tu sobie wezmę to się pod nogę, bo to starość, nie? <laughs> To już nie tych kolana, co kiedyś. Kiedyś to było, teraz to nie ma. I dobra, zobaczymy, jak mi to pójdzie, jak ja bym to robił w ogóle. <laughs> Już nie pamiętam. Chyba tak. A może by tu tak pomału w taką stronę. Wiecie, tak. Ja po paluchach dam se. Patrzcie się. Bosch już prawy załapał. Raz, dwa ściągnięte. Elegancko. Teraz bym sobie jako majurkę wziął, żeby to kapku przetrzeć. Dobra, tu jakieś stare spodenki. <laughs> To się obetrze. No to wiecie, to musi być szczelne. Tu na połączeniach, bo ja nie, to będzie uciekać powietrze. Tu jakoś i maść tako jest. Mi się nie podoba, ale... Ale tam sobie być może. Trochę nie powinno zaszkodzić. Aczkolwiek ja to jeszcze przetrę, bo im mniej, tym lepiej. Dobra, będzie jeździło. Samo nie jeździ, tak jeździ. Wzięjemy drugie kółeczko. Kełeło. Uff, no tak, tam mam pasek od wewnątrz, to tu sobie też damy pasek od wewnątrz. Czyli tak, tak? No tak. Tylko lepiej posmarować, bo kto nie smaruje, ten nie jedzie. Także się bierę za smarowanie, bo bez smarowania to jak z babą, no jak nie posmarujesz, to nie wejdzie, no. Babę też trzeba posmarować, żeby weszło. Chociaż nie zawsze, ale przeważnie. Jeszcze by tu się pytał, co to za specyfik. O, taki specjalny specyfik do zakładania opon. Tak zwana pasta montażowa do opon. Tak się to chyba fachowo nazywa. Aczkolwiek łba bym se za to urwać nie dał. Kawał czasu temu kupowałem. Dobra, teraz pasieczek. Ja bym se dał od wewnątrz, czyli koło idzie tak, czyli pasek tak, czyli to tak, że tak. No to tak. Jak tak, no to tak. I era. Raz, no raz. Raz do tatusia. No raz, no. No pokaż, że potrafisz. Nie bądź żyła. No będzie żyła, nie wlezie, no. No skubany.
A nie tupie. Albo tupie i no nie słychać. Powinno tak fajnie wchodzić. Moturze to jest inna bajka. Tam to ino rozi. Jezu. A tu to widać. Tu to nie chuje. Dobry. Tak. Ja bym to pierwsze. Tak. Mam dziurę w dziurze. Kurwa. To będzie jebany. Wlasiło, no. Czy to nie jest upierdliwe? Powie mi to kto. Kurwa mać, no. Tu tak. Uuu. Wlazło. Cio pieron czasu. Dobra, tu powinno być z górki. Z górki na paziórki. Ale oporne walczy, popatrzcie się. Niby wcale nie chce. Dobry. A mi tu. Ja tu obetrzeć, bo to za śmieciami zaszło. I dobra, trzeba ten sam patent boloto. Czyli najpierw opasom, elegancko tigu. Te. Dobry. Teraz dociągamy. Uklepiemy, żeby tu siadło. To jeszcze jak się do to poprawię. No to prawie że siedzi. No, spróbujemy pompknąć. Może będzie. Najpierw to wentyl. Bez tego to dupa blado. Chyba żebym... Spróbujemy jeszcze inny patent, bo tu jest większy przepływ powietrza. Ja miał ten status się już pytasz. Aha. Siedział. Tak to się robi. Widzicie, Boszu do wprawy wchodzi. To już poszło szybciej. I tym razem bez kabum. A jakie to są patenty? Hehe. Nic, zakładam, biorę się za tylne. Dobra, opony elegancko tego siedzą. Patrz, jak to wygląda, he? Ale maszyna teruje. Kurde bela. Kółeczka ładnie, o. Syku kręcą. Patrzcie, elegancko. A za ty tylne bierzemy się w następnym odcinku. A jeszcze takie słowa na koniec filmiku, na koniec materiału. E, mówiliście o tym, że Boszu, no rób motory, nie rób kłada, rób motory, więcej motorów. No motory też będą, spokojnie. Będzie na pewno niedługo, jak bardziej wiosna przyjdzie, zmiana napędu w moim, e, w mojej Habajuzie. To będzie filmik taki, myślę, że poradnikowy, o ile będzie czas go nagrać. Będzie właśnie wymiana napędu, wymiana łożysk w tylnym kole. Jak się uda, jeszcze wymiana uszczelniacza w tylnym kole. I chyba na razie tyle z takich filmików, co mam w planie, które będę robił z motocyklami. No i wiadomo, o tej maszynie, co tu stoi, będzie filmik. I może coś padnie jeszcze ciekawego, no to to się też nagra. Także spokojnie, materiały o motocyklach też będą. A kład, no to kupiłem. No to robię, żeby się wozić. <laughs> Zawsze chciałem mieć quada, zawsze chciałem móc się potłuc quadem, bo wiecie, to co dostawałem jakieś do naprawy, a tam delikatnie, na spokojnie, no bo to nie jest moje, tak? Zepsuję, no to będę musiał naprawiać, to wiecie. Zresztą mnie nie wypada komuś coś zepsuć, tak? Owszem, jakieś tam testy robiłem, bo jakieś górki podjeżdżałem, jakiś tam lekki teren wjeżdżałem, tak, owszem. Ale wiecie, to nie było to. Jak quada, to chcę faktycznie przetestować. Taką faję po dziurach dać, faję po dołach, faję przez orkę się przeładować. I na przykład to nagrać, <laughs> też przy okazji. A nie, że wiecie, delikatnie, no spokojnie, wiadomo, czyjeś to czyjeś. Ja nie jestem z tych mechaników, którzy czyimś to tłuką, a swoje oszczędzają. Nie, nie, w drugą stronę. <laughs> Chociaż nie powiem, na początkach gdzieś tam zdarzało się, że faktycznie jakiegoś tam trosika sobie jednego, któregoś tam miałem. No to nie powiem, dość taki srogi teren się ładowałem. Oczywiście nic się nie stało, tak? Kros przetrwał, ale wtedy tak stwierdziłem, że kurde, to tak nie wypada, nie? <laughs> I od tamtego czasu w sumie raczej nie męczę takich maszyn. To taki test faktycznie sprawnościowy robię, żeby, wiecie, sprawdzić, czy coś działa. Ale nie tak, żeby się ładowywać od razu w błoto i tu przez cały dzień. Nie, nie, to, to, to nie o to w tym chodzi. Ja mam naprawiać, nie psuć. <laughs> No i ja mam na tym zarobić, a nie stracić. Także tak. Dobra, to się tyle ma tym materiale, także na razie alojo. A ja do następnych materiałów składa i nie tylko. Bo to pamiętajcie, motory też będą. <laughs> Na razie.
W następnym odcinku.
Czy dobra, idziemy dalej kapora polić. <laughs> No siwy dym. <laughs> Tarcze są z polu. Huh.